Ewangelia według Mojżesza, dwudziestego piątego grudnia. Znam bowiem twój upór i twój twardy kark. Wszak oto już dziś, gdy jeszcze żyję między wami, byliście oporni wobec Pana, a cóż dopiero po mojej śmierci. Wiem bowiem, że po mojej śmierci ulegniecie całkowitemu zepsuciu i zejdziecie z drogi, którą wam nakazałem. I spotka was w przyszłości nieszczęście, bo będziecie czynić to, co jest złe w oczach Pana, drażniąc go dziełem swoich rąk. Księga Powtórzonego Prawa, trzydziesty pierwszy rozdział, dwudziesty siódmy i dwudziesty dziewiąty werset. Prorocy Boga są czasami szczerzy aż do bólu i często przekazują nieprzyjemne wieści. Treść prawd, które głoszą, zasmuca nas i trwoży. Jednak to właśnie ten smutek i trwoga mogą nam dać nowe życie. Chociaż Mojżesz zapowiada, że w wyniku uporu i przekory lud Boży zejdzie z drogi Bożej i stanie się niegodziwy, ta straszna przepowiednia nie musi być naszym przeznaczeniem. Jej zadaniem jest ostrzeżenie, potrząśnięcie, spowodowanie zmian. W rzeczywistości jest to wezwanie do pokuty, do prawdziwego poszukiwania oblicza Boga. Więź z Bogiem Ojcem jest określona przez naszą relację z Jezusem Chrystusem. Jeśli nie przyjmujemy Chrystusa, odrzucamy także dar życia, który On nam oferuje. Dzięki narodzinom w Betlejem i życiu między nami, Jezus ujawnił nam, jaki jest niebiański Ojciec, a poprzez swoją śmierć nie tylko nas odkupił, ale także objawił nam zatrważającą potworność grzechu, który zabija Syna Bożego. Jezus Chrystus jest jedyną szansą na uniknięcie zagłady i pokorne wstąpienie na ścieżkę życia. Amerykański poeta i eseista, przeciwnik niewolnictwa Ralph Waldo Emerson powiedział: Czy modlitwa nie jest badaniem prawdy, wyprawą w nieodkrytą nieskończoność? Nie zdarzyło się jeszcze, by człowiek modląc się sercem, niczego się przy tym nie nauczył. Panie Boże, dziękuję Ci za stanowcze ostrzeżenia, które pomagają nam wyraziście i bez osłonek widzieć naszą rzeczywistość. Amen.